Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj chciałam opowiedzieć Wam o pozytywnym nastawieniu do życia, do świata, do siebie samego, do innych ludzi. Mam też dla Was książkę, którą chciałam Wam polecić do przeczytania, ale wszystko po kolei. Najpierw opowieść. Opowieść jest następująca. Wódz pewnego indyjskiego plemienia opowiedział im rano swój sen. We śnie w jego głowie walczyły dwa psy. Pies czarny i pies biały. Pies czarny był psem nienawiści, agresji i zemsty, natomiast pies biały był psem odwagi, honoru i szlachetności. Jeden z wojowników nie mógł się doczekać końca opowieści, przerwał wodzowi i powiedział: wodzu, dla mnie interesujące jest, który z tych psów zwyciężył. Na co wódz, uśmiechając się delikatnie, odrzekł: ten, którego karmiłem. Moi drodzy, my mamy w głowach takie dwa psy. Pytanie, którego z nich dokarmiamy na co dzień. Proszę pamiętać, że ten pies, który dominuje w naszej głowie, ma później odzwierciedlenie w naszych postawach życiowych, w naszych zachowaniach, w naszym nastawieniu, w naszych interakcjach, które budujemy z innymi ludźmi. Pokarmem dla czarnego psa jest nienawiść, jest agresja, jest chęć zemsty, chęć odwetu, brak komunikacji, nastawienie na rywalizację. Natomiast pokarmem dla białego psa jest życzliwość, jest szlachetność, jest chęć współdziałania i współpracy z innymi ludźmi, jest współodczu- współodczuwanie, jest chęć zrozumienia drugiego człowieka. I moi drodzy, ja z całego serca chciałam Wam polecić książkę, a właściwie książeczkę, bo ona jest cieniuteńka, do przeczytania. To jest książka o tytule Pozytywny pies, napisana przez Johna Gordona. Metaforyczna i inspirująca opowieść o dwóch psach, które mieszkają w schronisku. I jeden z nich uczy drugiego pozytywności. Przy okazji bohaterów spotyka szereg pozytywnych i ym, zabawnych sytuacji. I moi drodzy, w tej książce autor przedstawia proste strategie uczenia się pozytywnego nastawienia. Opisuje również korzyści wynikające z, ze stosowania tej pozytywności. I proszę pamiętać, że jeżeli my sami jesteśmy pozytywni, to staje się to korzyścią przede wszystkim dla nas. Dopiero później z tej naszej pozytywności czerpią wszyscy inni dookoła nas.
Zachęcam więc Państwa do lektury. Życzę następnie wspaniałego, skutecznego trenowania pozytywności i pięknej przy okazji niedzieli, pięknego dnia dla Was. Serdecznie pozdrawiam. Do usłyszenia.